Siemaneczko.
Siema.
Dobra, to ty czy ja? Dobra, siemaneczko, ja jestem Szop. A dziś z moją kuzynką wybraliśmy grę Horse Eventing trzy. I w tej grze ogólnie to bardzo fajna gra. <laughs> Jak dla dziewczyn, czyli dla mojej kuzynki.
Kucyka zrób takiego białego, białego.
Takiego. No białego, no białego.
Ale tego.
No ale ty, ty, nie, tego nie wolno. Nie stać nas, jesteśmy biedni.
Dobra. Dobra, na razie ten.
Ten, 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 ten.
Ten. Tak.
Teraz ja fryzurę wybieram. A nie, to nie fryzura. Dobra, pogoda. Nie. Tutaj to.
Pięknie.
Ale tutaj coś jeszcze się chyba wybiera. No pewnie. Tutaj grzywę dla konia. Ja...
Tak, różową.
Ja... Okej, będzie różowa grzywa dla konia. Będzie różowa. Yy, no, czar...
Czarne.
Nie czarny. No, czarny. No, no nie czarny, no.
No dobra. Fioletowe.
Mów głośniej. Yy, fioletowe, tak?
No.
Czekaj, czekaj, yy, to może...
Różowe, różowe, różowe. Jasne.
Jasne, tak?
Tak.
Dobra. Siodło zmienimy. Ja, ja teraz daję kolor siodła.
No.
Kanada, nie wiem, no. Teraz, no tu nas nie stać. Dobra, gotowe. Gramy. E, szczotkujemy, zagraj. No i co, nie mogę? A, nadaj imię konia. Um, wichur.
Hmm.
Nie. Szop.
Nie szop.
No to pracz.
Wichura.
Pracz.
Wichura.
Pracz.
Wichura.
Pracz.
Wichura.
Pracz i koniec. No i widzisz, mówiłem, że pracz gra, no, no normalnie chce pracza, nie? No to damy, damy, gramy pierwszy wyścig. To może, to może ja, co?
No.
Mo, mo, może ja tak na rozgrzanie i potem ty.
No.
Dobra, to gramy, nie?
<laughs>
I lecimy. X to skok z tego, co pamiętam, tak? Dobra. Lecimy z tym koksem. Siup. I skręcamy i siup. I oczywiście y, nie, nie każde wyścigi takie będą, nie?
Takie łatwe.
A ty, ty grałaś w tą grę?
W życiu.
No, tak ogólnie.
O.
Nie, o. Nie zrobiliśmy questa. A grałaś już w nią?
Nie.
Nie?
Nie grałam.
Pierwszy raz będziesz grała? Oj! Znaczy no, yy, tak, yy, da, no, yy, mam nadzieję, że mi ten quest zaliczy, bo powinno.
Uh. No ładnie przeszłaś.
Powinno. No ładnie, ładnie. Powinno mi ten quest zaliczyć.
No zaliczyło ci.
No nie, właśnie, bo zaliczyło wykonaj skok przy każdym. Aha, dobra, tego mi nie zaliczyło. Oj, bawię się firanką. Dobra, trzeba szczotkować.
Niestety, dobra, oszczotkowany i dam mu jeść, żori. Udław się, kurde.
No nie, szop jest ładny.
No, to jest pracz, nie szop. Ma na imię Pracz. Dobra, to może ty będziesz...
Tak?
Yy, ty będziesz dresarzem, co?
Krowa!
No to dobra. Siadaj na moje miejsce. Umiesz grać?
Tak, wiem, strzałki X.
Nie? Jeszcze? Tak, strzałki i X. Kliknij zagraj.
Strzałki.
No to ja kliknę zagraj, co?
Zagraj gdzieś. No.
No to dawaj. A musisz wciskać, jak tu będą strzałki, musisz wciskać dobrą strzałkę.
Zagraj.
Rozumiesz? Nie, nie, nie. Jak tu, o i do góry.
Do góry.
W prawo.
O.
No i... No, dawaj, wierzę w ciebie.
Zaczekaj.
Do góry, w bok, na dół. Pięknie. Cudownie.
Dobra.
Widzisz, e, pracz się cieszy, nie? Dobra, w, dobrze. Na dół. W lewo. Pięknie. Cudownie wręcz. Ty to naprawdę będziesz kiedyś konie prowadziła. Jak będą w tym kółku. No niestety chwilowy taki lag był. Dobra, i do góry pamiętaj. I w prawo. Dobrze. Jej, konik się ucieszył, widzisz?
I sprawdziłam, że...
I w lewo, i w lewo, i w lewo. Pięknie.
Patrz, <laughs> co robi konik.
No, pięknie. Teraz do góry, w lewo, prawo.
U. Op.
Nie popełnij więcej niż dwa błędy. Prawo, lewo, dół. Pięknie. Pe pe perfek perfekcyjny ruch.
<laughs>
Do góry. No nie no.
O.
Do góry. W dół.
Mam tylko
Do góry. Pięknie.
koni. A, to jest tak, żeby to koń zrobił.
Tak, tak. Na dół. Prawo, prawo. Czyli teraz będzie w prawo, prawo i w dół. <laughs> I w lewo. Dół, góra, góra. Kurczę.
Hmm.
No niestety, Kamilku. Następnym razem się uda. Dobra, te, teraz ja będę chyba krówkę zapędzał.
Grubo.
Do krowy.
Jest.
Ojeja. Kontynuuj. Mm, teraz trzeba go szczotkować, nakarmić i tak dalej i będzie szczęśliwy. Mamy pięćset pięćdziesiąt złotych. Czyli możemy kupić mu marchewkę. Kupujemy? Nie.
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 Lepiej puścić zaczekać. Ej, to możemy. Przecież jest wolne.
No.
No to.
To?
No, możemy.
A to dla konia takie buty.
Co to, to jest? Ej, no możemy sobie włosy zmienić tu.
A, no!
Warkoczyk, ten. Tutaj.
Ten?
Nie, ten. Tutaj mamy.
Ten?
Możemy, tak.
No mamy. Dobra. To, poczekaj, ja jej tutaj...
A jeszcze tam możemy.
O, będzie ruda. Ty jesteś ruda, to na pewno ruda.
Maruda.
Ruda! Dobra, tako będzie. Buty takie. I co to jest? Kapelusz, tak?
Różowy. Mamy.
Ten mamy.
No mamy.
Jest dobrze, dobra. Jest bardzo dobrze, czy dobrze? Dobra, to lecimy z następnym, czyli tu. Ty jesteś ruda.
Na pewno maruda.
Yy, czyli nie mogę uderzyć w beczkę więcej niż dwa razy. Nie pozwól koniowi się zatrzymać, czyli i dostaniemy trzysta złotych. No to dawaj, lecimy. Wait? No co jest?
Szybko, no tam masz. Co ty wyprawiasz?
Spokojnie, ja wiem co robić.
Musisz zagonić tą krowę gdzieś?
Tak. Wait? No, nie tam, nie tam, nie tam. I w prawo. Wait? Wait? Nie! Nie, po, no nie. Gdzie ty biegniesz, krowo? Wait? Wait? Gdzie? Gdzie, kurde? Gdzie, kurde? Gdzie, kurde? Gdzie? A ty gdzie? Tam, no, dobra. Biegnij, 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 biegnij. Biegnij, biegnij. Gdzie, krówka? Ty jesteś rudy. Gdzie ona poszła? Boże święty. Poczekaj.
O.
Uderzona w beczkę. No niestety. No tam. Pięknie. Pięknie.
Biegnij, biegnij, wszystko dobrze.
Dobra. Teraz trzeba tak i siup.
<laughs> Ty masz najtrudniejsze.
No. Siup. No nie umiem. Siup. No, dawaj, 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 wejdziesz tam, wierzę w ciebie, krowa.
<laughs> Jakby krowa umiała się słuchać.
Pięknie, dobra. Dobra, dawaj, idź. Nie, nie, nie. Nie tam. Nie tam, kurde, krowo. Dobrze, dobrze, no dobrze.
O tak.
Nie, źle, źle, źle. Szybko w prawo, w prawo, nie. Dobrze.
A, grzeczna krowa.
Dobra, i w prawo, w prawo, w prawo. Okej.
Koń nie może uderzyć w też w tą beczkę, ani krowa.
I chyba krowa też. Siup, siup, siup. I prosto w prawo. Pięknie. Wygraliśmy! Wii, sto złotych! No i challenge zostało doprowadzone, więc myślę, że...
Do mamusi swojej.
Tak, więc myślę, że wam się ten bykowy odcinek spodobał. Poczekajcie na więcej, z, a ja z Kamilką się biorę za nagrywanie więcej z, y, odcinków z tego, więc trzymajcie się i cześć! Powiedz cześć.
Cześć!
No, cześć.
Cześć.